Ludzie, koniec. Nareszcie koniec. Ostatni odcinek męki z Call of Duty 2 właśnie nadszedł teraz. Hej, cześć, siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. To jest z tej strony Toxia, to jest ostatni już odcinek z Call of Duty 2. Nareszcie. Przeprawa przez Ren. Przeprawa, pierwsza misja i zacznijmy to już do cholery, bo już po prostu nie mogę wytrzymać z tą grą. Wow, mam działko, mogę strzelać. Wow, jak fajnie wygląda. Mogę przybliżyć? Nie mogę. Ciekawe, czy jak go zastrzelę. Sorry. <laughs> Tak się właśnie zastanawiam, czy jak go zastrzelę, to czy dalej będzie płynęła ta amfibia. Dzień dobry panowie, jak mija wam dzionek? A no spoko. Wiecie, wojna, dzień jak co dzień. Dobra, dobra. Próbuję go trafić. Dobra, chyba trafiłem. Krew poleciała, więc chyba trafiłem. No to ładnie, stary. Dobra, ej, nie, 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 to są miny, barany, nie jedziecie tam. Nie, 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 ej, kurde. O, chciałem sobie jeszcze postrzelać z tego. Dobra, majster. Baranie, zostawimy sobie Thompsona, weźmiemy ammo i możemy napierniczać. To są wszędzie miny. No chodź, szwabie. A wasz stary to smoke grenade. Granaty dymne są dla ciot. Się po prostu wpierniczę w tych szwabów. Przecież ja się mogę wychylać. Cześć. A, to jest kamień chyba. A, beczka. Cześć. A to wychylanie jest całkiem spoko. Szkoda, że dopiero teraz tego zacząłem używać. Dobra, weźmiemy sobie garanta i... BUM! Ech, gdzie to? Mam nadzieję, że umarłeś.
No nieźle. Thomas Jefferson. Dobra. Nie ma zabawy. Szwaby. Dobra. Gdzie teraz? Majster. To nasi. Mogę. <gasps> Mogę. Mogę. Bum. A nie, serio? Czy coś wybuchł? Nie. Chodź. Aha. Dobra, koniec. Idziemy dalej. Tędy? Chyba tak. Tędy. Nara. Tak do mnie strzela. Oż, no. Mogło się domyślić, że szwaby. Latające szwaby, latające szwaby. O. Coś do mnie... Tu jesteś. Kurde, jak się zakamuflował tym mundurem. Szary mundur, szara ściana i go widać. Normalnie kameleon wersja niemiecka. Kurczę. Serio? No nieźle. No. Chodź. Pyk. Dobra, dostałeś. Wow, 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 wow. Ach. Kurde, nie mam jeszcze odłamkowych. Dobra, już mam 3. No nieźle, stary. To ten, szpieg. Latający szwab, no przecież tylko szwaby umieją latać. Ja nie mogę. Znowu. Przydałby się bar. Może być. Który z tych panów miał granaty? Ten. Nie, myślę, że to bar leży. Dobra, 1, 2, 3. Dobra. Odbieduję. O cholera. Dobra, dobra, dobra. Okej. Od biedy uszło. Albo i nie, albo i nie, albo i nie, albo nie. Dobra, żyję, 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 żyję. Co te szwaby tam robią przecież?
No, zdychaj. Jezu. Ucieknie mi. Zgiń, zgiń. Dawaj, no. Chodź tu. No, ja myślę. I nie wstawaj. Bo jak wstaniesz, to będę ci musiał zastrzelić jeszcze raz. Rozumiesz to? No. Nie to. Super. O, bar leży. Weźmiemy bara. Nie wiem, to jest za duży, to ma odrzut. Nie, nie, tak się nie bawię. O, to chciałem wziąć. Wziąć, nie wziąć. Mój błąd. Stamtąd ktoś do nas strzelał. No, co te szwaby takie żywotne? Hehehe. O, mam granaty. <laughs> Latające szwaby, latające szwaby. Latajcie. Tu Red Bulla podeślę, będziecie latać. Kurczę, lepiej niż... Okej. Bywało gorzej. No, pierniczaj się tam. Okej. Dobra, to też. No nieźle. Dobra, dobra, dobra. Bierzemy MP40 i idziemy dalej. No nie, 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 nie. Ty to. Ała. Dobra. Idziemy. Trochę się tu panom zeszło. O, granaty! Dużo granatów! Za dużo! Żyję. Wyeliminuj załogę artylerii. Zostało jeden. Okej. Czemu nie wybiegli za tej osłony?
Dobra. Ktoś tu jeszcze... Jakiś niedobitek tu leży gdzieś. Tylko te niedobitki strzelają z pistoletu. Znaczy z zapasowego. Osobistego. W sensie broni osobistej. Tak to się chyba nazywa. O, o. Od kiedy oni odrzucają te pieprzone granaty? A kuku. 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 <laughs> Dobra. Straszyłeś mnie. Chwila. To. Znowu umrę, znowu umrę. O, dobra, ale jest ammo. MP4 40. Chyba. Tak? Oni tak mówią, nie wiem. Chyba tak. Kurde, ten karabin ma jakby takiego wbudowanego auto-aima. Tak mi się zdaje. Co się dzieje? O, wiedziałem. O, wiedziałem. Ty szwabski czołgu. No nieźle. Zniszczył to. Ja tego chciałem właśnie użyć. Shit. Cholera, w sensie on z tej strony wyjeżdża? Dobra, jeden. Gdzie ten drugi tygrys? Dawać mi go. Myślałem, że już padli. Ci tamci, co tam leżeli sobie. Spokojnie. Jezu, po prostu wrzucę im tych granatów dużo. Kolejne trzy. Łapcie. Nie wiem, zgincie, przepadnijcie. Po prostu nie wstawajcie. I nie wstawaj. Po raz 500. Kurczę. Aha, bo oni się tu przewalają przez te płoty. Cholera. To rzeczywiście może nie być zbyt przyjemne. A w sumie nie było takiego jakiegoś większego problemu z nimi.
Dobra, ale gdzie jest ten drugi czołg? O, pewnie dopiero jedzie. Albo już mam tam przejść, a ja tu stoję. Ja nie wiem, gdzie mam iść. O, już wiem. Cześć. No nie przejedź mnie, patafianie. Uhu. Uhu. <laughs> Za to, co ja tu odwalam na tej wojnie, to ja powinienem zostać majorem. W ogóle prezydentem. Dobra, co, zajmij, no, czyli co? Mam wybić resztki tych tam Niemców? Czy co? Tam, no. Dobra, no i... Ała, granat, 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 dobra, żyję. Albo i nie. No skąd oni tam znowu? Ała. Ty. Ja, szwabski, coś tam, coś tam po niemiecku. Wbiegłem na swój granat, Boże, idiotyzm poziom toksy. Ta. Ała, dobra. <laughs> No, ja nie wiem odrzucać, no czemu? Nie no, serio. Nie mogę. Co mam zrobić do cholipki? No. Dojść do punktu zbiórki. Okej. Skoro tak sądzisz, uważacie. Gdzie? A piernicze, tamtędy, no dobra. Jeszcze mnie cofnie do poprzedniego checkpointa za strzelanie do swoich. Chciałem tylko przeładować. A tyle nie przejdę. Skoro mówicie, że nie. Jezu, nie mogli tego punktu zbiórki dać na środku tego dziedzińca. To było ładnie nawet. Tak, na cmentarzu, to rzeczywiście ma sens. O, to serio.
Germany had to offer and sent them running for their mamas up and down the line. I'm proud to serve with you men. You're all good Rangers, that's for damn sure. Sergeant Randall, one more thing. I don't know about the gentleman part, but how'd you like to be an officer? I'm offering you a field commission as lieutenant. Good leaders are hard to come by. What do you say?
Well, I'd be honored, sir. But the thing is, we'd be short a sergeant. Corporal Taylor here, he might be willing to.
Tu jestem, baranie. Ej, Randall.
Lieutenant, see to your men. Dismissed.
Nie wiem, czy zauważyliście ten ziomuś tutaj, on miał... No nieźle. No jeszcze prawa autorskie, ja tylko powiem szybko, dokończę swoją myśl. Miał ten sam głos, który miał nasz dowódca podczas kampanii radzieckiej. Na początku, ten, który nas trenował. Dobra, widzimy się w... Ej, wiecie co? Nie ma misji. Tak, krótki odcinek Koda, jak dawno tego nie było. To jesteśmy my, jako Taylor? Chyba. Nie wiem w sumie. Zawsze mnie ta animacja jarała, więc obejrzymy sobie ją. Więc jestem cicho. No, oglądajcie. I czytajcie napisy końcowe. Dobra, nie, napisy końcowe będą nudne. Więc może powiem coś o grze. No, gra, jak na swoje czasy, była pewnie fenomenem. Miała całkiem niezłą grafę. Fajny gameplay, fabuła, no fabuła II wojny światowej, no fabuła jak fabuła. No ale fajnie się grało. Fajnie było, że były kampanie różnych krajów. Na przykład była radziecka, była amerykańska, była brytyjska. No, trzy chyba były, czy tam, kurczę, już nie pamiętam. Ale to była niezła gra, która jak byłem mały przyprawiła mi tyle zabawy i godzin spędzanych przed komputerem. Ta gra mi jednocześnie ukradła życie. <laughs> Jednocześnie mi... O, Kapitan Price! No. Co go bijesz, ty szwabie? No Taylor, zrób z nim porządek. No, ja myślę. Ale co ty, no on go tak okładał, a ty go po prostu raz go uderzyłeś? No serio. O czym ja mówiłem? Aha, że ukradła mi życie, ale dzięki niej zyskałem tyle przyjemności, że po prostu to było świetne. Rozstrzelają go pewnie. No tak też myślałem. A może to po prostu kojarzę i nie myślę, tylko po prostu kojarzę to, co kiedyś widziałem. Ale dobra, no, co mam jeszcze więcej powiedzieć o tej grze? Przyjemnie się w nią grało, mimo że Tak narzekałem, po prostu już tyle razy w nią grałem, że po prostu już mi się trochę nią brzygać chciało, ale myślę, że za parę lat, po paru latach przerwy znowu zachce mi się z nią zagrać. I będę bawił się tak samo jak za mniejszego, małego mnie. Mogę sterować kamerą? Nie, nie mogę. Więc ten szwab. O, dobrze tak. A więc co, może powiem, co będzie na kanale. Jutro pojawi się materiał z Don't Starve, Reign of Giants. Strasznie zlamiłem. To zresztą zobaczcie sami. Ale serio, nie warte to oglądania. Ale jeśli jesteście zainteresowani dodatkiem, to możecie zerknąć. Myślę, że też w przyszłości, ponieważ stworzyłem nowy świat i znalazłem tam drzwi do Maxwell's Doors, czyli te drzwi do świata Maxwella. I myślę, że zrobimy sobie taki challenge, żeby go odblokować właśnie. No i to było na tyle. Co ja się zamykam i zostawiam was napisami. Tak, dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. I zapraszam was do kolejnych serii o wóz opancerzony zawsze w cenie. Co, nie wsiądziecie do niego? O, wsiądziecie. No ja myślę. Dlaczego nikt na działku nie... Dobra, zresztą. No, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam was do kolejnej serii. Trzymajcie się, było cześć. Ale w sumie to jeszcze tu posiedzę. Będę coś na przykład dogadywał, jak coś mi się rzuci w oczy. Ale tak, jestem cicho. Zdezorientowany Tiger. Ciekawe, czy jakby zjechał na ten transporter, czy by go zmiażdżył. Znaczy, transporter opancerzony to jest chyba, tak? Chyba. A jak graliśmy tą misję, w której musieliśmy tym jeździć, to jakoś tak szybko to się nie przemieszczało. Serio. No i co? I Price i Taylor nie żyją? Jak przykro. Może żyją. No nie mogą umrzeć. Price jest aż w Modern Warfare 3, więc... Pss.
Szkoda, że Price'em były tylko 3 misje. On jest takim głównym bohaterem całej serii, był w Call of Duty 1, 2. Był w Call of Duty 4. W 3 nie grałem. O! No, ja myślę. Jej! Uhu! Wszyscy się cieszą, że... Dobra, nie mam rymu. Jak zawsze, jak nie nagrywam, to zawsze znajdę rym, a tak to nie mogę. O, teraz są chyba prawdziwe napisy końcowe. Co? Kurde, tak wiecie co? Grałem w tą grę tyle razy, widziałem te napisy tyle razy, a tak na starość, tak chce mi się... Wiesz, tak, nie wiem, tak płakać mi się chce, że... Ta gra, jak byłem mały, Boże, tak wspomnienia wszystkie powróciły i po prostu... I aż mi smutno, że ta gra się kończy, mimo że tak narzekałem na to, że muszę w to grać. Znaczy, nie musiałem, ale chciałem to zrobić, a gdy grałem, się wyłączałem. To było takie nijakie uczucie, po prostu grałem. Ale teraz tak myślę, że było nawet całkiem fajnie, zwłaszcza jak skończyłem już tą grę. To czuję taką satysfakcję z tego, co zrobiłem. I dziwnie się czuję, bo jest bardzo późno w nocy, ja mówię sam do siebie i w tle są jakieś napisy, nie? Które jest 1:22, niedziela 9 marca. Tak, mam obok telefon. Może go wyłączę. No, muzyczka się skończyła, napisy dalej lecą. Activision very special thanks. Rzeczywiście, aż mi się przykro robi, że ta gra się kończy, aż... <laughs> Żadna krowa nie została skrzywdzona podczas tworzenia tej gry. Ci, którzy cieszyli się przywilejami tak długo jak my, zapominają, że kiedyś umierali za nie ludzie. Franklin Roosevelt. A więc z bólem serca ja kończę tą serię z Call of Duty 2. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli wam podobało. Zapraszam was na kolejne serie po raz trzeci. Trzymajcie się. Na razie, cześć. Gdzie ten guzik?